Nie no, po prostu wyglądam świetnie jak na zakończenie miesiąca. Widać, że to był ciężki miesiąc. <laughs> Cześć, jestem Adrian i dzisiaj podsumujemy sobie mój miesiąc czytelniczy, którym był wrzesień. Wrzesień, tak. Podsumujemy wrzesień. Ten miesiąc nie był taki dobry jak sierpień. Na filmiku życzyłem sobie lepszego września i jeszcze więcej książek i ja z przeszłości muszę teraz płakać, ponieważ nie udało się. W tym miesiącu mamy książek 7 i niestety to był zły miesiąc czytelniczy. Zarówno pod względem ilości, jak i treści. Raczej no tutaj było naprawdę nie do końca ciekawie. O wszystkich książkach tak naprawdę film jest na moim kanale, ale stwierdziłem, że jeżeli tego nie nagram, to nie będę miał spójności co do miesiąc po miesiącu, dlatego oto ja. Dzień dobry. A może akurat nie widzieliście poprzednich filmów, więc hej, zapraszam do oglądania ich. Tak więc nie ma co chyba więcej gadać i po prostu zabieramy się do oceniania. Witam w pokoju ocen, przedstawiam Wam kategorię. Pierwsza kategoria ta najlepsza, That was cool, było super i tyle. Miło było, ale papa, czyli książki, które były ok, ale raczej więcej ich nie będziemy czytać. Początek spoko, a potem, czyli na początku było ok, a potem coś się zepsuło. Czyli zamieszanie, zmieszanie raczej. I na koniec nie no, idziesz do domu, siwy dym, znany cytat. Tak. Miesiąc zacząłem od Mariny. Tak, i to była dobra książka, więc tutaj kategoria będzie That was cool. Marina była bardzo przyjemna, tam były bardzo fajne relacje, był super klimatyczny klimat. Była pewna intryga, była tajemnica, było coś, co po prostu wciągało nas w tę książkę, przynajmniej mnie, i kusiło, żebym po prostu ją czytał i dowiedział się, o co tak naprawdę chodzi, gdzie jest koniec i tak. Zdecydowanie dużym plusem był tutaj artystyczny klimat, który panował w tej książce. Było naprawdę bardzo tak, no po prostu artystyczno-klimatycznie. Po prostu moje wypowiedzi są na świetnym poziomie. Potem następna książka to był Felix, Net i Nika i to była szybka decyzja, gdzie ta książka pójdzie. Nie no, idziesz do domu, bo ta książka nie powinna iść do domu. Ona powinna iść do jakiejś spalarni. I'm so sorry, nie chciałem. Po prostu to był wielki bałagan. Tam było bardzo dużo wszystkiego. To nie było do końca spójne, to nie było jakieś przemyślane. No, mi się ta książka nie podobała. To była ciężka lektura, pomimo że słuchałem jej w audio. To było naprawdę ciężkie, to było wyzwanie i żeby tego przesłuchać, to... Ach. Najgorsze, że ta książka jest lekturą i zawsze staram się podać jakiś plus. Więc moim zdaniem w tej książce plusem było to, że jakby Chciał autor pokazać, że dzieci mają pasję, te dzieciaki z książki, i to było fajne, ponieważ no, pasja jest ważnym elementem naszego życia i zawsze warto ją posiadać, zawsze lepiej po prostu mieć do czego dążyć i interesować się czymś, bo to jakby pomaga nam w życiu, odcina nas od naszych zmartwień dnia codziennego, więc to był fajny plus, jednakże no, te pasje przedstawione tutaj były w sposób bardzo niefajny, nieciekawy, ponieważ oni tutaj chodzili do pierwszej klasy gimnazjum, chyba, i już mieli takie zdolności, których posiadanie zajmuje bardzo dużo czasu i no raczej niestety, ale na ich etapie były niemożliwe do posiadania, więc tutaj było takie, o co chodzi? Tam mieliśmy dalej. Dalej byli zwiadowcy. I zwiadowcy to będzie... Tak szczerze waham się między miło było, ale pa i that was cool. Ale chyba that was cool, bo przysięgnę sobie, że nigdy więcej nie przeczytam zwiadowców. No raczej nie, bo jest szansa, że ich jeszcze raz przeczytam. Pomimo, że jeszcze części mam wiele do ogarnięcia, to wydaje mi się, że taka szansa istnieje. Zwiadowcy to świetna książka, świetna seria do nawet rozpoczęcia swojej przygody z czytaniem. To była właśnie jedna z pierwszych moich książek tak naprawdę, a takich fabularnych to jedna z pierwszych pierwszych. Ta książka wpasowała się w moje gusta, ja lubię takie klimaty, lubię fantasy, lubię stworzone światy, lubię łuki, to naprawdę może się wydawać małym plusem, ale dla mnie ten łuk w tej książce jest ogromnym plusem i jakby zwiadowcy, no zawsze byłem fanem po prostu skrytobójców, ludzi ukrywających się, szpiegów, raczej nie byłem fanem rycerzy i wiecie, walki w pierwszym rzędzie. Książka dała mi wszystko, czego potrzebuję. Następna książka to Wolni i zniewoleni. I to będzie... Nie no, idziesz do domu. To był siwy dym. To naprawdę był siwy dym. Książka typu poradnik, ale tak naprawdę nie poradnik. To jest właśnie ta specyfika tych książek, że ciężko stwierdzić, co autor tak naprawdę chciał zrobić. Czy on chciał pokazać swoją historię, czy on chciał właśnie napisać jakiś poradnik. Czy te dwie rzeczy mogą się łączyć? Trochę, może, nie wiem. Wiadomo, że zawsze można czegoś się nauczyć z czegoś doświadczenia i warto się uczyć z czegoś doświadczenia, ale nie zawsze da się po prostu powtórzyć ten schemat, raczej rzadko się da go powtórzyć i musimy z tej książki się inspirować czymś i wyciągać z niej lekcje dla siebie. Uniwersalne. No, to jest kwestia do dużej dyskusji, ale ja raczej jestem zdania, że z uniwersalizmem to one zbyt wiele wspólnego nie mają. Czasami dobrze jest przeczytać jakąś książkę o samorozwoju, taką, która nas zainspiruje, taka, która wzbudzi w nas nowe pomysły, która natchnie nas do sięgania po jeszcze lepsze życie.
Ale ta książka akurat takich emocji we mnie za bardzo nie wzbudziła. Ja ją czytałem, zacząłem ją bardzo dawno temu i wtedy na początku całkiem byłem zadowolony, ale później było coraz gorzej, odłożyłem ją i teraz, gdy usiadłem do niej po raz kolejny, to już byłem totalnie zniechęcony i totalnie mi się to nie podobało i nie byłem zadowolony i marzyłem tylko, żeby ją skończyć. Przechodzimy teraz do Łowcy Trolli i to będzie początek spoko, a potem, bo ta książka miała na celu mnie zabawić, odciąć od myśli tych poważnych i na początku było super, udało jej się to, ja byłem całkiem zadowolony, byłem całkiem zainteresowany, czytałem sobie ją na spokojnie i trochę ta fabuła na początku mi się dłużyła, bo tak czekałem, co się w końcu stanie, gdzie te trolle i tak dalej. Aż w końcu ją odłożyłem. Dlaczego? Bo zacząłem czytać po prostu książki do innych filmów i ta tak jakoś poszła na bok. I gdy do niej wróciłem, to była masakra i to też była książka, którą po prostu czytałem i chciałem już ją skończyć. Jeżeli ktoś lubi trolle, to będzie zadowolony. Dla mnie na początku tej książki plusem było to, że była właśnie ona taka luźna, bardzo młodzieżowa, wręcz momentami dziecinna i mi się to podobało. Ale potem jak do niej usiadłem tym drugim razem, to już mi się to zupełnie nie podobało i miałem dosyć tego i chciałem czegoś poważniejszego. Dlatego no, początek spoko, a potem to już w ogóle w tej książce zrobiło się bardzo tak obrzydliwie. Te sceny walki, te sceny opisów tych trolli. No trolle to takie właśnie <laughs> żyjątka dość specyficzne i całkiem niestety nie chcę nikogo urazić, żadnego trolla, ale obrzydliwe. I one żyją tam sobie w tych swoich podziemiach, gdzie płyną rury z różnymi wydzielinami, śluzami, wszystko jest śmierdzące, lepkie. Same trolle też niestety takie są, mają posklejane futra i to było dla mnie odrażające już w pewnym momencie i miałem po prostu dosyć. Tak więc niech trolle żyją sobie pod swoją ziemią, a ja zabieram się za następną książkę do pogrupowania i będzie to Aneta Jadowska, Bogowie muszą być szaleni. Zawsze zapominam tego tytułu. To była książka, która idzie do tej samej kategorii tak naprawdę co pierwsza część, ponieważ no wiele się nie zmieniło i moja opinia nadal jest po prostu zmieszana. To jest książka, która odrzuca mnie swoim wątkiem romantycznym, ponieważ ten wątek sam nie wie, czy jest romantyczny, czy jaki. Odrzuca mnie jego idea, odrzuca mnie jego kreacja i to jest tak naprawdę rzecz, która najbardziej mnie zniechęca do tej książki. Na drugim miejscu zniechęcania będzie sama Dora, ponieważ ona... Ja nie jestem jej fanem, ona mnie troszeczkę denerwuje. Nagle tak w ogóle okazuje się, że ona jest każdą możliwą istotą nadprzyrodzoną, jaką tylko się da. To jest coś takiego, jak tworzycie swojego sima i dajecie mu same dobre cechy i żadnej złej.
Po prostu jest to takie nierealne i brakuje mi w tych jej mocach złotego środka. Coś, o czym też już mówiłem, ale no jakby ja tutaj w tym filmie tylko się powtarzam. Mam na myśli to, że mamy tutaj postaci bardzo znane na naszym świecie, na całym świecie i są to na przykład Lucyfer, mamy tutaj po prostu postaci z Biblii i z różnych mitologii. I problem jest taki, że oni są przedstawieni w nie do końca dla mnie zrozumiały i taki fajny sposób. Mój problem polega na tym, dosłownie polega na tym, że Lucyfer powiedział raz do Dory kochanie. I jakby to już mnie skreśliło, skreśliło Lucyfera, skreśliło całą tę książkę. Oczywiście teraz trochę wyolbrzymiam i przesadzam, ale to jest coś takiego, te postacie powinny być bardziej ikoniczne, one powinny być takie wyższe, a tutaj właśnie jest pokazane, że one są normalne? No nie wiem, może to jest plus, może, ale nie dla mnie. <laughs> I na koniec w ogóle nie wiem, co ja zrobiłem i dlaczego dałem tę książkę, ponieważ wcale jej nie przeczytałem, ale po prostu miałem już przygotowane zdjęcia okładek i jakoś ta książka mi się tutaj zaplątała, więc jakby nie mam wyjścia, muszę ją gdzieś zaklasyfikować. I są to Patolodzy. I ja jestem na 78 stronie, dlatego naprawdę, <laughs> dlaczego ja mam to oceniać? Ale skoro już była przez cały film, no to nie będę jej teraz usuwał. I damy ją do... Miło było, ale pa. Było miło na początku. Ja byłem zainteresowany, pomimo tego, że troszeczkę mnie przysypiała, bo to są tematy bardzo medyczne, jakby chyba właśnie tego oczekujemy od tej książki, ale one są napisane takim językiem całkiem medycznym. I to nie jest taki język, który jest tłumaczony tak dokładnie i wydaje mi się, że właśnie bez odrobiny tej wiedzy może być ciężko się połapać. Nie wiem, jak dalej będzie ta książka sobie biegła, ponieważ tak jak mówię, nie przeczytałem jej, a ona tu jest. Ale po prostu zobaczymy. Na pewno jest to mimo wszystko ciekawa lektura. To nie zawsze jest tak, że coś, co nas troszeczkę usypia, nie jest ciekawe. Co nie? Więc tak jak powiedziałem w poprzednim filmiku, ja ją dokończę, ale po prostu powolutku. Bo no ją sobie trzeba troszeczkę poporcjować i pojeść powoli, podelektować się. Standardowo tutaj macie mojego Goodreadsa, jeżeli chcecie śledzić moje update'y czytelnicze, to poza YouTube'em jest to drugie najlepsze miejsce, by to zrobić. Dodam tylko, że moim zdaniem naprawdę jest fajnie i ja staram się na bieżąco wszystko aktualizować, a potem pisać swoje opinie, więc jakby jeżeli kogoś to obchodzi, to... Tak więc już drugie podsumowanie miesiąca za nami. Fajnie. Ja w ciągu tych 2 miesięcy ponad spełniłem swój cel, ponieważ na początku roku założyłem sobie, że przeczytam 12 książek, czyli jedną książkę miesięcznie, a skończyło się na tym, że w poprzednim miesiącu przeczytałem 11. Jakby nie spodziewałem się, że moje życie pójdzie w tym kierunku. Tak więc pamiętajcie, że nigdy nie jest za późno, żeby zacząć czytać, nigdy nie jest za późno tak naprawdę na nic. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie dajcie znać. No i co? No i cześć. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie.